Dwa
Jakoś tak,
Nie bój się.
Dwa razy? Ja byłem raz tutaj.
Aha, ty tam nie chcesz. Aha.
Dzisiaj nie było zbyt dobrze.
Kierowca załatw.
Upierdziel połowę.
Czarowanko.
Tak? Tak?
Niepotrzebnie stracił.
Co zrobił?
Ja sobie układa, popierdzielam układem z niunią. Oj, dalej nie przypominaj, bo Krzyk to chciał mnie znowu wymeldować, ale jak go przewiozłam, to już mu przeszło. Nawet mu nie przeszkadzało, że
Ta ośmiu.
już było, wiesz.
To teraz będzie?
No słuchaj, mniejsze są po granicach do 2000, nie? No ale to jest sprawa.